Witam Was. Po niedzieli, jak mówiłem, dzisiaj będziemy malować szuflę. Tak jak Wam właśnie mówiłem i obiecałem, że coś nagram. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy poniedziałek, żebyście wiedzieli. Wam mówię, powiem, bo nieraz zapomnę daty, musicie mi wybaczyć. Do błędu też się przyznałem, że cenę się powinno od razu dogadywać. No ale wiecie tak, jak to jest czasami. No dobra, ja palę, wsiadam, przesuwamy tu i będziemy działać. Będziemy dzisiaj to małą malować sprężarką, bo dużą wiecie, nie wolno, a ja zapomniałem, bo ona później wciąga powietrze i by mogła wystrzelić, nie daj Boże, czy co tam. No wiecie, to małą na dwór, przed łóżka i dobra, widzimy się za chwilę. No, mieszamy farbę.
Już już pomieszana.
Dobra, to wlewaj.
Tylko będę mieszał.
Rozpuszczalniki.
Ciemno.
Dobra, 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 dobra.
Zmieści się jedna puszka. Czy jedna?
Zobaczymy, tam nie. Pomniejszej.
Już.
Jo, dobra, dobra.
No to tak nie wiem ile.
Pomniejszej tym kijkiem.
Ja na trumnie my wisieli, a spawać spawał tam, gdzie wjechowa dziewucha.
No i dobra, zaczynamy malować. Kurwa, co jest do chuja pana. Możesz trochę ją przysunąć. O, dobra.
No.
Jest dwudziestego siódmego stycznia, bo nie powiedziałem, poniedziałek, to mówię dopowiem, bo powiedziałem, że jest dwudziesty siódmy poniedziałek, ale nie powiedziałem, że styczeń. No tak jest właśnie pomalowana, tak jak widzicie. Ja tam perfekcyjnie nie pomaluję, wiadomo, bo to ja nie jestem malarzem tu, ale dla siebie to tyle co tego, to widzicie, zacieki są. Ja to mówię, nie jestem tym. A na drugiej stronie, na tej później się pomaluje pędzelkiem już tam jedną stronę, to już tam wiecie. No, tak wygląda, jak widzieliście. Wiem, powiecie, powinien być podkład, dopiero na czerwo, potem na czarno, ale każdy robi jak uważa i dla siebie. Beczka też nie była, jak wiecie, podkładem, tylko malowana na zielono i trzyma, więc i nie schodzi lakier, czy tam co tam. No dobra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba. Z pomalowania, z przywiezienia szufli, pokazania raczej. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, widzimy się już w dalszych odcinkach. A co dalej, to zobaczymy. Trzymajcie się, pa pa!